Krzysztof Ornowski od 1985 prowadzi zakład stolarski Oristo. Ciężka praca, upór i wysoko stawiana sobie samemu poprzeczka w zakresie jakości pozwoliły rozwinąć firmę, początkowo jednoosobową, a obecnie zatrudniającą około 300 osób. Jako mistrz w zawodzie stolarz wyszkolił wielu uczniów, za co otrzymał złotą odznakę mistrza. Pan Krzysztof od zawsze cechował się zaangażowaniem w rozwój rzemiosła. Przez lata pełnił funkcję członka komisji egzaminacyjnej, a obecnie jest wiceprezesem do spraw oświatowych Warmińsko-Mazurskiej Izby Rzemiosła i Przedsiębiorczości.
Całe życie byłem rzemieślnikiem, choć jako mały chłopak bawiłem się w trocinach. Myślę, że to jest to, że mój dziadek, mój ojciec był rzemieślnikiem. No ja zostałem też rzemieślnikiem, dlatego że ta tradycja przenosi się, jakkolwiek bym nie chciał.